Siema, z racji, iż niektórzy chcieli więcej filmów, a nie shortów, a niektórzy po prostu ich nie chcą, to dla tych, co mnie oglądają, robię film na temat polskiego czołgu premium 7 tieru CS52 Lis, na którego było wydarzenie około 3 miesiące temu, ale nie zrobiłem o tym filmu, bo teraz robię, bo mogę. A w krótkim podsumowaniu tego wydarzenia to można w nim było zdobyć łącznie 4 dni konta premium, kamuflaż oraz polskiego lisa. No i to w sumie tyle. A przechodząc do czołgu, to nie jest on jakoś dobry, gdyż nie ma on zbyt dobrego DPM-u na żadnym ze wszystkich pocisków i strzela on co 9,5 sekundy oraz nie ma zbyt dobrego pancerza, ale porównując go do takiego czołgu jak Dracula, który bądźmy szczerzy jest dobry, lecz troszeczkę już z obiegu wypadł, to nasz rodak wypada nawet git, ponieważ ma więcej pancerza na kadłubie, jak i na wieży, jak i co najlepsze według mnie to to, że ma 1,7 czasu celowania, co jest potrzebne. No i jest lepszy pod tym względem od Drakuli, co mnie zdziwiło. No i co, nasz rodak ma jeszcze 105 mm kalibru, jak i dobre pociski. Chodzi tutaj mi pod względem damage'a, jak i przebicia. Lecz tak jak już mówiłem, długo ładuje, ale za to pociski te są szybkie, a w szczególności APCR-y, czyli złote pociski, bo osiągają prędkość 1569 czegoś. To jest prędkość. <laughs> Czyli w sumie jak strzelimy, to pocisk od razu powinien być w czołgu przeciwnika. No a oprócz tego wszystkiego ma on dobre ukrywanie. Okej, a zatem lecimy i sprawdzamy, czy tak jak jest, tak będzie. No, sprawdzimy po prostu, jak się gra tym czołgiem, nie? Ja tutaj mam chyba 3 bitwy, czy tam 4, nie wiem. No i tak, ja mam Lisa mam troszkę polepszonego. Jeśli chodzi tam o komory i te inne, co są w tym miejscu. No, zobaczycie. W montażu sobie to zrobię. No. No i niby ma dobre, dobre, dobre działo, nie? No to zobaczymy. DPM ma naprawdę słaby. Tam na ulepszeniach 2000 to i tak mało. Czemu tu nikogo nie ma? O, jest! Orzełek, OK2. Wow, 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 wow. Dawaj, dawaj, dawaj. No albo i orzełek też może być. Niestety ma ten czołg 6 mm, znaczy 6 stopni działa. Co jest, no, niedużo, to jest mało wręcz. Mogłyby tak być z 8. Zawsze to lepsza gra by była. Gdzie ta kromka zniknęła?
O, dwójka no dobi. <clears throat> No dobra. No, jest, moc wieży. Czuć. Nie, no dobrze działa. I 300 obrażeń. No nie wiem, na moje to jest dobre działo. Nie wiem, jak ktoś... Ojejku. Dobra, nie żyje. O, okej. Ciekawe. No skrętności też mu trochę brakuje. A, Hellcat T71, no dobra. Hamicha powinien to przeżyć raczej. Co to Panter robi? O, nie polosowało, masakra. Dobije ktoś? Nie, dobra, ja mogę dobić. I Skoda została, no dobra. Tam jest, okej. Tu można tędy sobie podjechać na spokojnie. O, jeszcze boczkiem. Dobra, adrenalinka i po... Nie, bo to ma lepszy DPM ode mnie. <laughs> OP, czołg ciężki. Tak o. No, może jakaś pierwsza klasa siądzie czy coś. 3 sekundy, 2. 1. Dobra. I zobaczymy na wynik. O, druga klasa. O. No i co? No nie wiem, no, na moje to naprawdę dobrze się gra tym czołgiem. Nie wiem. Nie wiem, jak wasza opinia. Napiszcie w komentarzach, jak chcecie oczywiście. O, dostałem matę na Matildę czwórkę. Kurde, kupuję. <laughs> Nie, nie potrzeba mi. Dobra. Także to by było na tyle. Jeśli chcecie więcej takich filmów, to tam napiszcie w komentarzu coś o w ogóle takiego czegoś podobnego, nie wiem.
No, tak jak mówiłem na początku, niektórzy chcieli takie filmy, niektórzy nie. Niektórzy w ogóle oglądają moje filmy, a ich nie chcą oglądać. Nie wiem, <laughs> dlaczego są tacy ludzie, ale dobra. Masochiści, nie no. <laughs> No dobra. To siema.